Analizując przeróżne badania i ankiety na temat celu grania w gry komputerowe, na pewno dosyć wysoko na wspomnianych listach znajdziemy chęć stania się bohaterem ludu. Zakładając lśniącą zbroję i dosiadając białego, rączego rumaka, gracz uwalnia świat od niewyobrażalnego zła, przy okazji ratując jakąś piękną dziewczę z opresji czy mszcząc się za śmierć swoich bliskich. Schemat zazwyczaj jest taki sam, a zmieniają się tylko okoliczności i okresy. Jednakże z czasem gracze zaczęli się zastanawiać po cichu, a co by było, gdybym ja mógł się wcielić w takiego złodupca? Na to pytanie szybko odpowiedzieli deweloperzy, którzy w poszukiwaniu mocniejszych wrażeń czy innowacyjności zaczęli produkować gry, w których głównym bohaterem jest typowy szwarc charakter, którego działanie dawało w pewien sposób upust tym, którzy już rzygali tęczą na myśl o kolejnym blondwłosym herosie ratującym księżniczki. Pytanie brzmi, czy bycie badassem faktycznie jest takie satysfakcjonujące? Niejako w odpowiedzi na to pytanie przygotowałem dla Was zestawienie 5 tytułów, w których to właśnie bycie tym złym odgrywało główne skrzypce. W materiale tym postaram się uwzględnić tylko gry, gdzie produkcja nie pozwalała nam zazwyczaj na wybór co do moralności, chociaż zapewne pojawią się tu też tytuły, które wspomnianą zasadę lekko naginają. Oczywiście standardowo zaznaczam, że lista ma charakter subiektywny i jeżeli jakiś tytuł pominąłem, bardzo chętnie dowiem się o takowym w Waszych komentarzach. A teraz jedziemy z zestawieniem top 6 tytułów, w których grasz czarnym charakterem. Numer 1. Dungeon Keeper. Zaczynamy z wysokiego C, gdyż na pierwszy rzut idzie klasyka klasyk, seria Dungeon Keeper. Pierwsza część wspomnianej serii zawitała na komputery osobiste w 1997 roku, zaś druga 2 lata później. Odpowiedzialny był za nią sam guru gier komputerowych Peter Molyneux, o którym zresztą jeszcze w tym materiale usłyszycie. Produkcja została wydana spod skrzydeł nieistniejącego już studia Bullfrog Productions, w którego portfolio znajdziemy takie perełki jak Theme Hospital, Theme Park czy Populous. Wróćmy jednak do samej gry. Dungeon Keeper to strategia czasu rzeczywistego dziejąca się w świecie fantasy. Gracz przejmuje rolę tytułowego opiekuna lochów i rozbudowuje swoje podziemne włości o nowe pomieszczenia. Każda komnata ma swoją dedykowaną funkcję. Leże stanowi miejsce odpoczynku waszych minionów, kurnik zapewnia strawę, a biblioteka pozwala zgłębiać arkany wiedzy tajemnej. Jednakże wszystkie te pomieszczenia miały jeden nadrzędny cel: zwabić do waszego lochu przeróżnej maści potwory i dziwadła.
I tutaj dochodzimy do sedna całej produkcji. Naszym nadrzędnym zadaniem jest pozbycie się służb światłości i zrównanie z ziemią wszystkiego, co żyje na jej powierzchni. Dokonywaliśmy tego dzięki wspomnianym sługom, które ochoczo rozszarpywały dzielnych bohaterów, którzy nieroztropnie zapuścili się w czeluści naszych lochów. Naszymi ofiarami padały piękne wróżki, dzielni paladyni czy inteligentni magowie. Z czasem nasza walka rozszerzała się nie tylko o siły dobra, ale i o innych strażników, którzy podobnie jak my, chcą położyć swoje szponiaste łapy na niewinnych mieszkańcach świata. Dungeon Keeper dawał sporo satysfakcji i świeżości. Wcielanie się w złego zostało zrealizowane przez Bullfrog niemal perfekcyjnie i nie dziwota, że gracze z miejsca pokochali ten zacny pastisz na temat walki dobra ze złem, zaś sama seria DK podbiła ich serca, jak i zresztą moje, gdyż obecnie możecie znaleźć zapis z rozgrywki z części drugiej na moim kanale. Jeżeli ktoś z Was jest ciekawy, jak to dobrze być złym, zapraszam do sprawdzenia moich playlist. A jak chcecie sami zanurzyć się w świat z rogatego, zajrzyjcie na Goga, gdzie obie części Dungeon Keepera można znaleźć za grosze. Numer 2. Overlord. Overlord był swoistą bombą niespodzianką, jeżeli chodzi o scenę gier komputerowych. Zacznijmy od tego, że tytuł od twórców Age of Wonders studia Triumph ciężko jest zakwalifikować do jakiegokolwiek gatunku, gdyż mamy tutaj miks wszystkiego: strategię, symulację czy hack and slash. Wszystko to oblane jest bardzo czarnym humorem i czymś, co niecodziennie spotykało się w grach. Czarnym charakterem, którego wcielamy się my. Za historię odpowiedzialna jest Rhianna Pratchett. Tak, córka tego Pratchetta i faktycznie czuć tutaj naleciałość kunsztu rodzinnego. Nasza przygoda zaczyna się, gdy jako wspomniany pan władca budzimy się w wieży, która będzie naszą główną siedzibą do końca gry. Podobno kiedyś faktycznie byliśmy potężni, ale straciliśmy swoją koronę, a co z tym idzie i naszą ciemną moc. Teraz zaczynamy wszystko od początku, mordując owce i nasyłając swoje oddziały, by splądrowały pola pełne dyń i strachów na wróble, zaś potem przejmując całe wioski, uciskając boga duchowinnych wieśniaków oraz szlachtując zacnych rycerzy czy krasne jednorożce. I tutaj przechodzimy do czegoś, co stanowi trzon całej rozgrywki, naszych sługusów. Otóż jako tytułowy Overlord do dyspozycji mamy bardzo specyficzną armię składającą się z różnokolorowych chochlików vel goblinów. Brązowe to nasze mięso armatnie, ale i muskuły. Nadają się głównie do walki i uruchamiania różnych mechanizmów. Czerwone atakują ognistymi kulami, ale i wchłaniają płomienie, dzięki czemu możemy bezpiecznie przedostać się przez daną lokację bez oparzeń naszego władczego zadku. Zielone są symbolem wszelkiego zatrucia. Likwidują rośliny wydzielające truciznę, ale i same zatruwają wrogów swoim jadem.
Niebieskie natomiast są healerami w naszej armii. Potrafią wskrzeszać padłe miniony oraz pokonywać akweny, bo woda jest ich żywiołem. Jeżeli chodzi o rozgrywkę, to nasze czynności ograniczają się głównie do skupiania na dobraniu chochlików odpowiedniego koloru do danej zagadki i umiejętnym ich reglamentowaniu lub wymordowaniu tylu przeciwników, aby o oszczędzanie nie trzeba było się martwić. Stwory odradzają się dzięki energii życiowej wyciągniętej z zabitych. Po drodze oczywiście pokonujemy całe armię wojowników światłości i nie tylko, oraz kradniemy serca niewiastom, których część chętnie zamieszka w naszym zamku, bo przecież każdy pan i władca powinien posiadać przynajmniej jedną dziewoję w swojej komnacie. Overlord to tytuł, który daje sporo radości, głównie przez specyficzny humor, którym wspomniana gra jest wręcz przesiąknięta, zaś sterowanie swoimi minionami to coś, co osobiście mogę robić godzinami, zwłaszcza obserwując ich urocze podskoki i podrygi. Jeżeli szukacie ciekawego tytułu, w którym wcielacie się w tego złego, to polecam z czystym sercem. Numer 3. Black and White. Numer 3 mojego zestawienia to ponownie dzieło Petera Molyneux, tym razem jednak ze stajni Lionhead, czyli kolejnego studia założonego przez mistrza. Mowa tutaj oczywiście o grze Black and White, której pierwszą część mogliśmy zagrać w roku 2001, zaś jej kontynuację 4 lata później. I z miejsca chcę tutaj zaznaczyć, że zamieszczając BNW na mojej liście, mam na myśli głównie część pierwszą, gdyż to jedynka była w pewnym sensie poligonem doświadczalnym, jeżeli chodzi o wybory moralne gracza. Ale zacznijmy jednak od początku. Black and White to gra stanowiąca połączenie najlepszych elementów strategii i RPG. Akcja przenosi nas do świata zwanego Edemem, to jest wyspy położonej z dala od jakiejkolwiek cywilizacji, posiadającej różnorodną oraz bogatą faunę i florę. Zamieszkała jest ona przez ludzi, którzy żyją w ścisłej harmonii i równowadze z naturą. Jednak równowagę tę zakłóca pojawienie się licznych bogów, którzy swoją obecnością i potrzebami wywołują wśród plemion dążenie do indywidualności oraz odmiennych celów. A chyba każdy wie, co się dzieje, gdy cele jednego mociumpana nie zgadzają się z poglądami drugiego, prawda? Ano wtedy pojawia się nowe bóstwo na horyzoncie. My. Sama rozgrywka Black and White była bardzo innowacyjna. Jako prawie wszechmocna istota boska mieliśmy naprawdę spory impact na to, co dzieje się na planszy. Nic nie stało na przeszkodzie, by naszą boską ręką przesadzać drzewa z miejsca na miejsce, czy podnosić oraz ciskać wielkimi kamieniami. Dodatkowo nasza moc pozwalała nam czynić czary i cuda, a jakby tego było mało, posiadaliśmy specjalnego chowańca, który mógł wspomagać nas w okiełznaniu wieśniaków.
I tutaj pojawia się główny aspekt, dlaczego Black and White znalazło się na tej liście. Jak sama nazwa wskazuje, gracz mógł być tym białym, czystym bogiem, który chroni swoje owieczki i daje im dostatek oraz dobrobyt, albo wybrać wręcz przeciwną, czarną stronę mocy, bo nic nie stało na przeszkodzie, by przekonać do siebie wyznawców w dużo bardziej perswazyjny sposób. Oczywiście bycie złym bogiem nie oznaczało ślepej destrukcji, bo jeżeli wybiliśmy wszystkich swoich potencjalnych wyznawców, no to nie pozostawał nikt, kto by w nas wierzył, a na tym polega logika bycia Bogiem, prawda? Dlatego też, obierając ścieżkę czarciego pomiota, ważna była finezja i pomysłowość. Po co napełniać brzuchy wieśniaków magiczną maną z nieba, skoro można na przykład opustoszyć ich spichlerz lub zatruć zebrane w nim jedzenie? Dlaczego dawać pokaz swoich boskich sił, przenosząc zwykłe kamienie nad głowami gawiedzi, skoro można cisnąć jednym wieśniakiem w dal? Po co leczyć wsiurów, skoro pod ręką mamy czar pioruna lub tornado? Takich wyborów w grze było mnogość i o dziwo, sprawdzały się one nie dużo gorzej niż te z jasnej strony mocy. No i pamiętajmy o naszym chowańcu, który przekąską z wieśniaka na pewno nigdy nie pogardzi. Black and White to produkcja, w której dosłownie wszystko leżało w naszych boskich rękach. Niestety dwójka, mimo znacznego skoku graficznego, bardzo spłyciła wszystkie funkcje znane z jedynki do prostackich pasków i statystyk. Dlatego jeżeli chcecie odkryć, jakie bóstwo drzemie w was, zachęcam do sięgnięcia po jedynkę, gdyż mimo niemal 2 dekad na karku, gra ta ciągle ma w sobie silny przekaz. Nic nigdy nie jest tylko czarne albo białe. Numer 4. Ghost Master. Straszne gry czy filmy od dawna już nie są dla większości ludzi straszne. Ciągłe opieranie się na tych samych kliszach na tyle przeżarło gatunek, że ciężko znaleźć perełkę. Tylko nieliczni potrafią stworzyć kombo w postaci lepkiej atmosfery oraz wysublimowanych metod straszenia. A przecież nie od dziś wiadomo, że najbardziej przeraża to, czego nie widać. To, co musi nam dopowiedzieć i określić nasza wyobraźnia, a ta, jak wiecie, ma spore granice. A cóż lepiej pasuje do definicji niż duch? Dlatego nie mogłem sobie odpuścić umieszczenia na tej liście tytułu wyjątkowego. Mowa tutaj oczywiście o Ghostmaster od studia Sick Puppies. Tytule, którego powstanie raczej przeszło przez świat bez większego echa, a szkoda. Ghostmaster to wyprodukowana w 2003 roku strategia czasu rzeczywistego, w której wcielamy się w tytułowego mistrza duchów, by przy pomocy wspomnianych spirytystycznych pomiotów wykurzyć z domów mieszkańców niewielkiego miasteczka i jego okolic. Każdy z 15 etapów to inny scenariusz, zestaw celów do wykonania oraz skład naszej drużyny, albowiem to właśnie dobór upiorów zazwyczaj sprawiał, czy pójdzie nam łatwiej, czy nie.
Duchy są tutaj trzonem całej rozgrywki, a jest ich w grze około 50. Część z nich odblokowujemy wraz z postępem, resztę w trakcie rozgrywki, wykonując proste zagadki logiczne, korzystając z mocy strachów już do drużyny wcielonych. Sprawia to, że często musimy dany etap powtórzyć, jeżeli chcemy odblokować wszystkie straszaki, co nie jest wadą, gdyż same areny są jedną wielką parodią kina grozy. Mamy tutaj takie klasyki jak opuszczony domek w środku lasu z ukrytą księgą zmarłych w piwnicy, takie nawiązanie do Evil Dead, czy etap w wielkim domu, w którym mieszka mała dziewczynka wlepiająca swoje patrzałki w telewizor i rozmawiająca z ukrytym w nim duchem. Film Poltergeist. A jak wygląda sama rozgrywka? Cóż, ta wymaga od nas sporo kombinowania i strategii. Podczas zaliczenia danego etapu gracz dysponuje konkretną liczbą straszaków, które, jak wspomniałem wcześniej, sam wybiera na początku. Każdy duch posiada zestaw umiejętności, które można odblokowywać i ulepszać. Aby móc użyć wspomnianej umiejki, mistrz duchów musi zwiększyć ilość specjalnej mocy, zwanej w grze ektoplazmą, która pozwoli na użycie coraz większej liczby sztuczek. Moc tę zdobywamy przez straszenie śmiertelników, więc mamy tutaj taki pewien zamknięty krąg. Dodatkowo każdy duch posiada swoje źródło, do którego musi zostać przypisany, a bez którego nie będzie w stanie pracować. Jedne maszkary wykorzystują elektryczność, inne ciepło, a jeszcze inne wystarczy zamknięte pomieszczenie. Reszta to już nasza finezja. Zbieramy moc, każemy używać coraz potężniejszych ataków, a na koniec spowodujemy załamanie nerwowe u naszych celów i zmuszamy ich do ucieczki. Oczywiście po drodze zadania mogą się zmieniać i tak na przykład w jednej planszy musimy doprowadzić stróżów prawa do ukrytych w domu zwłok, co też wymaga pewnej znajomości samych mocy duszków. Ghostmaster jest dla mnie grą bardzo wyjątkową, gdyż od daty premiery nie spotkałem się z podobną mechaniką w ogóle. Tym bardziej żałuję, że tytuł przeszedł praktycznie bez echa w growym światku. Nie ma też co liczyć na kontynuację, gdyż Sick Puppies zostało zamknięte w kwietniu 2004 roku, zostawiając graczy sporym niedosytem i raczej to już się nie zmieni. A szkoda, bo dobrego straszenia nigdy za wiele. Numer 5. Destroy All Humans. Niezidentyfikowane obiekty latające, zwane potocznie UFO, były wodą na młyn dla twórców fantasy od dawien dawna. Wyobrażania, jak wyglądają obce cywilizacje i w jakim nastawieniem mogą spotkać się z ludzką rasą, były myślą przewodnią przynajmniej kilku filmów oraz gier wideo, z czego z tych ostatnich zazwyczaj przybysze obcej planety mieli jeden cel – zgładzić ludzkość. Zazwyczaj wszelkiego rodzaju tytuły gier o tej tematyce krążyły wokół jednego schematu. Wcielamy się w bohaterskich żołnierzy, którzy próbują bronić Ziemi przed najazdem obcej cywilizacji. Taka historia czekała na nas w UFO Enemy Unknown z 1994 roku, czy chociażby Independence Day, czyli tytule opartym na filmie, a wydanym w roku 1997. Jednakże jedno studio postanowiło pójść pod prąd i stworzyć grę, której to my jesteśmy najeźdźcami. Tak oto powstało Destroy All Humans, jeden z lepszych pastiszów kosmicznego kina grozy.
Destroy All Humans zadebiutowało na konsolę PlayStation 2 oraz Xboxa w 2005 roku, zaś po 15 latach doczekało się wersji remaster na prawie wszystkie dostępne platformy, wliczając w to PC. W grze wcielamy się w kosmitę o imieniu Cryptosporidium 137, zwanego potocznie Crypto, należącego do rasy Furon. Mamy rok 1959, więc lata, gdy rzekome spotkania trzeciego stopnia były częstszym zjawiskiem niż widok Marilyn Monroe w majtkach. Nasz wielkooki i szaroskóry wataszka przybywa na ziemię, wykonując misję zleconą mu przez przełożonego o imieniu Ortopox 13. Jego celem jest odnalezienie zaginionego Cryptosporidium 136, przygotowującego plany operacji masowej ekstrakcji DNA z ciała ludzi. Jest ono niezbędne obcym do podtrzymania ich gatunku, który utracił zdolności reprodukcyjne i przed totalnym wyginięciem chroni go jedynie technologia klonowania. Ludzie posiadają w swoim kodzie genetycznym kluczowe cząstki DNA furonów, które są pozostałością po wspomnianych odwiedzinach Ziemi przez kosmitów w antycznych czasach. Mimo zawiłej historii, sama gra to bardzo relaksująca strzelanina z widokiem trzecioosobowym. Sterujemy naszym kosmitą, wykorzystujemy fantastyczne uzbrojenie wyjęte wprost z klasycznych filmów science fiction klasy B. Mamy tutaj takie perełki jak wyrzutnię laserową czy sondę analną. Oczywiście Cryptosporidium 137 posiada też szereg zdolności psionicznych, pozwalających zwiększyć zasięg jego ataków oraz wyeliminować przeciwników w jeszcze bardziej okrutny sposób. Destroy All Humans, mimo że wygląda na naprawdę krwawą, jest tak w rzeczywistości piękną karykaturą tego, jak kiedyś ludzie widzieli kosmitów i jaki mieli do nich stosunek. Duże czarne oczy, zielona skóra i pistolety laserowe. Aha, oczywiście. Z drugiej strony, kto wie, może właśnie tak wygląda ta mityczna rasa, którą tak usilnie staramy się skontaktować. A co będzie, jak tą rasą okażą się właśnie Furonie? Wtedy jedno jest pewne. To będzie przezabawna zagłada. Numer 6. Evil Genius. Zapewne większość z Was kojarzy szpiegowskie filmy z lat 60. pokroju Jamesa Bonda. Wiecie, te fancy produkcje, gdzie jeden agent szpieg infiltruje wrażą bazę i ratuje świat przed zagładą, by na końcu skończyć w namiętnych uściskach jakiejś blond piękności. Jak myślicie, co łączy te wszystkie filmy? Miłość do drogich trunków i kobiet? Tak. Słabość do fikuśnych gadżetów i drogich aut? No pewnie, że tak. Ale jest jedna rzecz, a dokładnie postać. Arcywróg, który pragnie zniszczyć świat lub nim zawładnąć. Niepotrzebne skreślić.
Takim właśnie szarlatanem możemy pograć w Evil Genius, tytule wydanym przez Elixir Studios w 2004 roku. W grze wcielamy się w tytułowego geniusza zła, a naszym celem jest, a jakże, panowanie nad światem. Aby tego dokonać, gracz musi skonstruować super mega hiper tajne urządzenie zagłady. Problem w tym, że takowego cudeńka nie można kupić w pierwszym lepszym sklepie, lecz trzeba go stworzyć od podstaw. Dlatego też ważnym jest zbudowanie swojej super mega hiper tajnej bazy oraz zebrać odpowiednie fundusze. Te natomiast zbieramy, wykonując super mega hiper tajne misje, które dodatkowo przynoszą nam rozgłos i złą sławę. Co wart jest geniusz zła bez swoich podwładnych? Naszą tajną bazę, oczywiście umiejscowioną na bezludnej wyspie oraz pod ziemią, możemy wypełnić swoimi minionami, czyli przeróżnej maści przestępcami i drabami, którzy będą siać strach i zniszczenie w naszym imieniu. Na początku możemy posiadać tylko zwykłych matołków, w zasadzie nie potrafią oni wiele, ale są bardzo pomocni i chętni do wszystkiego. Z czasem zyskujemy możliwość szkolenia naszych watażków oraz rekrutowanie nowych, jeszcze bardziej złowrogich agentów. Jak tylko nasz podziemny kompleks rozrośnie się odpowiednio, a szeregi naszej armii wypełnią tylko typy spod najciemniejszej gwiazdy, możemy zacząć ekspansję na kolejne kraje, by zakończyć przygodę na podbiciu całego globu. Evil Genius jest tytułem nietuzinkowym, czerpiącym z innych produkcji to, co w nich najlepsze. Bardzo łatwo zauważyć tutaj chociażby nawiązanie do wspomnianego w tej liście Dungeon Keepera, ale i do innych zacnych tytułów też kilka podtekstów się znajdzie. Gra podczas swojej premiery została bardzo ciepło przyjęta, zaś jej kontynuacja ma ukazać się w tym roku. Osobiście czekam na tę odsłonę z niecierpliwością i jak tylko wpadnie ona w moje łapy, na pewno pokuszę się o wydanie z siebie swojego złowieszczego śmiechu, tylko po to, by znowu przejąć władzę nad światem. <laughs> I na tym kończę moje prywatne zestawienie najciekawszych gier, w których wcielamy się w tego złego. Mam nadzieję, że lista Wam się spodobała. Jeżeli Wy macie jakieś swoje propozycje, podajcie je śmiało w komentarzach. A na razie Was żegnam ciepło, życzę miłego dnia albo wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie, i słyszymy się już niedługo. Bajo!